Strzelanina na planie teledysku. Wideo pokazujące strzelaninę na planie niskobudżetowego teledysku zostało udostępnione w sieci. pięćdziesięciojednosekundowe wideo udostępnione przez policję z Nowego Jorku pokazuje mężczyznę w czerwonym polo trzymającego piwo. Miejsce akcji to Bronx. Po chwili wyciąga on pistolet i strzela kilkukrotnie w innego mężczyznę, następnie idzie w jego kierunku, wciąż oddając strzały. Nie możemy pokazać tego filmu na YouTubie, ale jeśli chcesz zobaczyć całą akcję, kliknij na link w opisie. Właściciel sklepu powiedział policji, że uczestnicy zdarzenia byli pijani i nagle zaczęli się kłócić, mówiąc, kto jest gwiazdą, kto jest lepszy. Mężczyźni nawet zaczęli się opluwać. W pewnym momencie mężczyzna w czerwonej koszulce przeniósł konflikt na inny poziom. Po oddaniu kilku strzałów mężczyzna uderza jeszcze ofiarę kilkukrotnie w głowę. Inni przechodzą obok poszkodowanego i opuszczają sklep. trzydziestosiedmioletni mężczyzna został przetransportowany do szpitala i pozostaje w stanie krytycznym. Policja stara się znaleźć napastnika, jak i innych, którzy nie udzielili mężczyźnie pomocy. Chłopcy chyba potraktowali gangsta rap zbyt dosłownie.